Cześć! Zapraszam Was na film poświęcony mandze Syrenie opowieści, za której wydanie odpowiada wydawnictwo JPF, a autorką jest pani Rumiko Takahashi. Jest to jedna z wielu mang, które w Polsce zostały wydane od tej autorki. Ja postanowiłem sięgnąć, bo chciałem sprawdzić, czy Ranma, czy Inuyasha, czy chociażby właśnie Syrenie opowieści mnie zaciekawią. A jest to historia pewnego chłopca imieniem Yuta, który powiedzmy, że miał styczność z syreną i dotknęło go coś w rodzaju klątwy. Nie chciałbym tutaj zdradzać dokładnie, o co chodzi, chociaż jakby opis tego znajdziemy bardzo wcześnie w tej mandze. No i w ramach tej klątwy on oczywiście próbuje znaleźć rozwiązanie, coś, co pozwoli mu się jakby uwolnić od tego przekleństwa. Oba tytuły zostały wydane w 2022 roku, kolejno w kwietniu i chyba w lipcu. Zostały wydane w miękkiej oprawie, oczywiście z obwolutą. I co ja mogę powiedzieć? To nie jest taka manga, jakiej się spodziewałem. Ma ona taki bardzo epizodyczny charakter, bo poznajemy Yutę w różnych okresach jego życia, w różnych miejscach, gdzie toczą się zbliżone do siebie historie, związane z pewnym takim ogólnym konceptem, który wynika jakby z tego, jak syreny zostały tutaj wykreowane, na jakie postacie. I w związku z tym to jest swego rodzaju ograniczenie dla autorki. Trudno było wybrnąć gdzieś, wydaje mi się, poza ten koncept. Chociaż można było <laughs> też, wydaje mi się, pogłębić trochę, pójść w inną zupełnie stronę, co tutaj nie zostało uczynione. No nie chcę powiedzieć konkretnie, o co chodzi, bo po prostu za dużo bym wam zdradził. No i dosyć przewidywalne są te poszczególne epizody, tak, te historie. Oczywiście pojawiają się tam troszkę nowe postacie, pojawia się troszkę inny dodatkowy wątek, jakby autorka żongluje tutaj, że tak powiem, pewnymi możliwościami, jakie sobie sama narzuciła, na tyle, na ile jest to możliwe, ale czy jest to jakieś super ciekawe, super innowacyjne? No nie do końca. Dla mnie ta historia była po prostu w porządku, ja bym ocenił tą mangę na takie 6 na 10, bo zarówno kreska, jak widzicie, jest już lekko starawa, ona jest ładna, ja nie chcę powiedzieć, że mi się nie podobała, jest ok, natomiast też szału nie ma. Kadry, jak widzicie, raz są takie pełniejsze, raz są trochę bardziej puste.
Czasami dzieje się tutaj jakieś walki, coś w tym rodzaju, bo powiedzmy, że naszego bohatera spotykają postacie, które po prostu chcą go pozbawić życia. Także tak to mniej więcej wygląda. Kilka ciekawych konceptów, ale nic takiego, co mógłbym powiedzieć, że wow, to było świetne. Po prostu jest to solidny, dobry tytuł. Jeśli interesuje Was coś związanego z syrenami, coś po prostu od Rumiko Takahashi, co nie składa się z kilkunastu czy kilkudziesięciu tomów, to możecie sięgnąć właśnie po Syrenie opowieści, ale jednocześnie nie jest to horror, tak jak mi się wydawało, czy coś w tym rodzaju. To znaczy, może niektórzy tak to odbiorą, ale dla mnie ta historia ani nie była straszna, ani nie była jakaś super ultra tajemnicza, bo po prostu z czasem jakby zaczynamy rozumieć pewną koncepcję i ona jest powielana. Nasi bohaterowie docierają na przykład do kolejnego miejsca, tam znowu mają do czynienia z osobami o pewnej cesze, która powoduje, że oni się tym interesują, no i jakby drążą temat i dochodzimy do clou problemu, który dotyka wszystkich tych postaci, więc ta pewnego rodzaju przewidywalność się pojawia i jak dla mnie to ta manga mogłaby się składać z jednego tomu i tyle. Mamy tu takie potworki, dajmy na to, ale o co z nimi chodzi, no to jakby już możecie sobie odkryć sami, jeśli postanowicie sięgnąć po ten tytuł. Bawiłem się całkiem nieźle czytając to, ale no nie porwało mnie też jakoś za bardzo, więc na pewno po kolejne tomiki od Rumiko Takahashi już nie zamierzam sięgać. Też powiem, że cała ta opowieść w drugim tomie kończy się bez jakiejś takiej finalnej puenty, bez takiej kropki nad i. W zasadzie można by pewnie wypuścić trzeci tomik i dalej kontynuować jakby tego typu zabawę, tylko w sumie po co? Bo tak jak mówię, mogło to się skończyć na tym pierwszym tomie i to by było wystarczająco. Chcecie, to sprawdźcie, a może czytaliście Ranmę i uważacie, i Ranmę i Syrenie opowieści, uważacie, że Ranma na przykład jest dużo, dużo lepsza i jednak warto po nią sięgnąć, to też napiszcie mi to w komentarzu, bo byłbym ciekaw waszej opinii. Ode mnie w tym materiale to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów i do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie. Cześć.